Heja wszystkim, z wami Ciamasi, z wami Mulf i w dzisiejszym odcineczku chciałem wam pokazać, że wszystkich zadymiarzy mam na dwudziestej randze. Wszyscy są fioletowi. No nie, że wszyscy na dwudziestej, wiecie, tam jest dwudziesta pierwsza u niektórych, ale o to chodzi, że wszyscy są fioletowe. Dziś mam tyle różnych case'ów, więc będziemy ich otwierać. Zacznijmy. dwieście monet, gówno, słabe. Czekajcie, tak. Nikt nie wypadnie, ale to zawsze. Proszę, proszę, proszę o jakiegoś zadymiarza. O ja. No jak zawsze pięć. No proszę o jakiegoś zadymiarza, co? Czy tak ciężko dać mi jakiegoś zadymiarza? Na niego czy Bibi? Na niego czy Bibi dajcie mi. Kogo wrzucić? Ale pieprz. Nie wiem, przypuszczę to. No jak zawsze pięć, o nie. Kurczę, już prawie koniec, a mi nikt jeszcze nie wypadł. Ja po prostu tak bardzo się boję te skrzynki otwierać. Czekaj. Tak, będę czekał. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, nie dał mi nic. No, wiadomo byłoby. pięćset to za dużo. Na Piperkę, na Surge'a i na Stu. Fajnie. No proszę! Tysiąc monet. Proszę, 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 proszę! Przecież moja siostra dziś ma urodziny. No i więc nie proszę chromatyckiego, mityckiego i legendarnego. Proszę o jakiegoś, którego mi nie wypadnie. No miałem... Mm, nienawidzę ten Brawl Stars. Co to jest? Kurcze pieczone. Piepierdolin. Pieprz, kurczę, pieprz. Nie lubię ten Brawl Stars. No bo wiecie, czekałem, czekałem. O, a co to jest? A, to jeszcze dwa. Ech, czekałem, czekałem. I tu kurde nic ci nie wypada. A ja tak chciałem jakiegoś na niego, którego nie mam. Otwieram skrzynki. Miałem bardzo, co ja robię? Miałem bardzo wielką nadzieję, że mi ktoś wypadnie. I tu kurczę cię pieprzyli w dupę. No jak tak można? Supercell, no proszę was, no kurczę. Przecież, no, na niego. Oni kurczę mi dają jakichś gejlów, taj kurczę, e, mm, pieprzów, jakichś bardzo dobrych zadymiarzów, a jakiegoś na niego nie mogą mi dać. A co to jest? No ludzie, no, no sami myślicie. Głową.
Nie, ja nie do Supercella, do was. No super, super, super sir. Przecież jesteście super. Super jesteście. I sel. A sel to ja nie wiem, co to znaczy, ale jest takie... Coś jest sel. Pewnie, że sel coś fajnego znaczy, ale nie wiem czego, ale sel musi znaczyć coś fajnego. Żadnego zadymiarza mi, jak zawsze, nikt, jak zawsze. O, ja już znam, jak ten odcinek nazwę, jak zawsze. Krzysiu Piper już Piper, kurczę. A, pieprz, pieprz. Pieprz, kupa, kupa. Na! Stary dziad, kurczę, no. Przywalę go nos. Na! Tu, jak dobrze. Pieprz, juhu. Pieprz, juhu. Gówno. Masz gówno. Twoje gówno jest takie brzydkie, że nasrać w niego można. Boże, co ja mówię? Czy ja jestem debil? Tak. Balala! Balalo! Śledzik naraz przybiegł. O ja, pieprz, pieprz! Zamknij tego bota. A wiecie kogo? Ale co to za mapka? Co to za mapka? Trochę gówniana. Ale wezmę takiego zadymiarza, którego ten śledzik w dupie naraz <laughs> nigdy nie znał. Wziąłem Rikosa, Doritosa, Burritosa. Patrzcie. A to kto jest? O Boże, to bot pierwszy. Gówno. Gówno. Nie. Wo imię wszystkich Cheetosów, Tiredoritosów. Mulf zabił bota. A gdzieś ten śledzik siedzi i pierdzi. No, albo chociaż, o, to fajnie, bo będę miał zaraz ulta i tego śledzika na pieps, czy jak to na... A, śledzik na, naraz, no, bo ja... Mm, śledzik na pieprz, no, śledzik na pieprz, no. Przecież innego śledzika nie ma, tylko pieprzony śledzik. Patrzcie, on mnie szuka, ten Tiamati. Jak go przestraszyłem, że pewnie się obesrał.
Ja taki wylatuję, ale pewnie sam sobie. Samego siebie więcej wystraszyłem niż jego, tego Tiamatiego. Ty głupi stary. Twojego starego gu w dupę. Co ty mucha tutaj latasz? I'm number one, no jest, I'm no i znowu jestem number one. Idź ty w dupę. Czy kogo by wziąć? Kto ma fajne gadżety? No Brocka wezmę. Jump i pupa. Ech, skoro siedemnaście tysięcy, a nie mam wszystkich... Boże, Boże, chowam się. A nie mam wszystkich tych, jak oni się nazywają, epickich. O! Śledzik. On wziął Bellę! Spieprzaj mi stąd! Kurwa. O Boże, zabiłem go. Sorry. Zaraz zrobimy tak. Sorry, noob. Sorry, noob! O, patrzy za mnie. Patrzy na ciebie jak ja. Ty nie zapytaj. Pierdź się. Co?
Gotta get that loot.
Ja nic nie robiłem i wygrałem. To jest bot. Idź tutaj. Chodź do mnie, stara. Bo wiesz, bo twoja stara to twój stary. Kurczę. Nie!
No, you didn't.
Masz. Atakujemy. Naci, masz Tiamati.
Move those feet to the boombox beat.
Ale to ja jestem Tiamati, więc... O, śledzik na rozbiegnie. Chodź, pieprzyk. Przypieprzę cię.
For real?
Gówno. Pum. Tam jest strong, you got it. Dawaj, śledzik, śledzik. Patrzcie, jak ja tego śledzika zaraz wygram, poczekajcie. Patrzcie, mam cztery, on ma dziewięć ulepszałek. Patrzcie, jak ja go łatwo wygram. To jest I Q, to się nazywa I Q skill. Patrzcie, jak człowiek nie umie grać. Zaraz go wygram. O Boże, śledziku. Nie pieprz. Patrzcie, robimy tak.
I potem pieprzyk jest u nas przypieprzony. Czyli robimy tak. Tak, pieprzę, pieprzę go tego śledzika. No trzeba, wiecie, że zawsze e, przed tym jak zjeść jakiś, jakiegoś śledzika, e, trzeba zawsze pieprzem go przywalić. No więc teraz tym się zajmujemy, że pieprzymy go. I, wy, i popieprzyliśmy go, wiecie. To jest I Q mój. Ja bardzo źle gram w Brawl Starsa. Ja wezmę jakiegoś drugiego, na przykład jakiegoś drugiego, na przykład zadymiarza na przykład. E, o co ja mówię, ale fajnie na przykład. Nie, Emz, nie, Byrona, na, o fajnie Byrona.
I shall return.
No Byrona wezmę. Dlaczego wziąłem Byrona? Bo jestem stary pierdol.
The reptiles are growing restless.
Pieprz. Oj kur... No to będę kończył na tym odcinek, z botem przegrałem, a z pieprzykiem wygrałem, to wszystkim pa. Kto zostawi suba, ten jest tu, ten jest bublem, ten, to, ten jest prosem, kto zostawi mu nuda, to jest nu, mu, nubem.